Cześć, chciałbym się z Wami dzisiaj podzielić opinią na temat mojej współpracy z firmą Marketize. Jest to firma zajmująca się marketingiem w stomatologii. Być może wielu z Was o niej słyszało. Z Arkiem Buziewiczem, który jest jednym ze współwłaścicieli tej firmy, poznałem się na konferencji jeszcze przed pandemią. Wtedy nikt nie myślał o tym wszystkim, jeszcze nikt o tym nie wiedział. Byłem wtedy bardzo sceptycznie nastawiony do sytuacji, ze względu na to, że wcześniej już parę razy współpracowałem z takimi firmami marketingowymi i nie przynosiło to dobrego rezultatu. Natomiast w momencie, kiedy rozpocząłem tą współpracę z Marketize, okazało się, że naprawdę bardzo mi się to opłaciło. Przez pierwsze 3 miesiące mieliśmy sporo pracy, właściwie oni mieli sporo pracy, dlatego że trzeba było stworzyć dużo nowych tekstów, kontentu na stronę. Oni tą stronę całkowicie mi zmienili. Do tego wykonali dobrą pracę na Facebooku. Do dzisiaj prowadzą tego Facebooka. Myślę, że też w okresie pandemii bardzo mi pomogli, ponieważ zapewnili mi ciągłość pracy. Nie musieliśmy martwić się o to, żeby w jakikolwiek sposób przerywać naszą pracę. Każdy, kto z Was dzisiaj zastanawia się nad podjęciem współpracy z marketingowcami, powinien wiedzieć o tym, że jest to firma chyba z największym doświadczeniem na rynku, jeżeli chodzi o sprawy marketingowe w stomatologii i szczerze Wam ją polecam. Myślę, że wykonują świetną pracę, dobrze pracują na pieniądze, które im płacę i każdy z Was powinien przynajmniej poznać tą firmę. Polecam.